Wielki Boże, wznosimy przed Tobą nasze modlitwy o ochronę przed złem i pokusami, które otaczają nas w naszym codziennym życiu. Wiemy, że przeciwnik naszej duszy nieustannie czyha na nas, pragnąc nas oddzielić od Ciebie i odwiedzić zło na naszych drogach. Dlatego prosimy Cię, abyś otoczył nas swoją potężną mocą obronną i umocnił naszą wiarę. Panie, Ty jesteś naszym światłem i przewodnikiem na drodze prawdy i sprawiedliwości. Prosimy Cię, abyś prowadził nas swoim światłem, abyśmy mogli rozpoznawać pokusy, które czyhają na nasze serca i umysły. Daj nam mądrość i siłę, abyśmy się im przeciwstawiali, trwając w Twojej prawdzie i oddając Ci naszą lojalność. Wiedząc, że nasza walka nie jest z krwią i ciałem, ale z mocami nieczystymi tego ciemnego świata, prosimy Cię, abyś otoczył nas swoją opieką i wsparciem. Umacniaj nas w naszej wierze, abyśmy mogli się stawić przeciwko złu i pokusom, które nas otaczają. Daj nam moc, abyśmy z niewzruszoną stanowczością trwali w Twoim słowie i nauczaniu. Wszechmogący Odkupicielu, Jezusie Chryste, Ty sam zwyciężyłeś pokusy i złe siły tego świata. W Twoim imieniu prosimy o Twoje zwycięstwo w naszym życiu. Przyjdź z mocą swojego Ducha Świętego, aby nas wzmocnił, prowadził i ochronił przed wszelkim złem. Niech Twoja moc zwycięża wszelkie ciemności i chroni nasze dusze przed wszelkim złem. W imię Jezusa Chrystusa, naszego Mistrza i Zwycięzcy, modlimy się, prosząc o Twoją nieustającą opiekę nad nami. Niech Twoja moc i miłość otaczają nas, abyśmy mogli prowadzić życie zgodne z Twoją wolą i stanowić świadectwo Twojego zwycięstwa nad złem. Amen.